Cześć, witam. Oto pierwsza część z zakupami imieninowymi. Dzisiaj z księgarni internetowej Ravelo. Pierwsza książka debiutanta, który nazywa się Piotr Prokopiak. Tytuł książki Odsypiając przeszłość. Akcja dzieje się w szpitalu psychiatrycznym. Jakbym to powiedziała, polski lot nad kukułczym gniazdem? Może trochę na wyrost, ale zobaczę. Druga książka Macieja Hena, która została wydana chyba rok temu, ale zebrała bardzo dobre recenzje. Jak widzicie, bardzo gruba. Tytuł tej książki jest też ciekawy. Solfatara. Solfatara to nazwa um, wulkanu, włoskiego wulkanu, tak jak Wezuwiusz czy Etna. Akcja dzieje się w siedemnastym wieku w Neapolu i ta książka ma coś wspólnego z pamiętnikiem znalezionym w Saragossie, podob-, po prostu podobną szufladkową budowę, temat też jest intrygujący. A teraz książka, którą wypatrzyłam właśnie na stronie tej księgarni, a jest ona interesująca ze względu na autorkę. Napisała ją znana aktorka Krystyna Feldman, znana jako Babcia Kiepska albo z kreacji w filmie Mój Nikifor. Tytuł tej książki Światła, które nie gasną. Przyznam, że już książkę przeczytałam i uważam, że jest naprawdę bardzo dobra. Następny zakup to jest książka, którą chciałam mieć na własność, chociaż już ją czytałam. To jest Sławna Sońka Ignacego Karpowicza. Następna to jest Józef Ignacy Kraszewski. Nie sądziłam, że kupię kiedyś Kraszewskiego, bo dla mnie to jest y, oczywiście nuda nad nudami. Ale tutaj tytuł y, Szalona i kiedy przeczytałam, o czym jest ta książka, y, to jest po prostu Kraszewski, a emancypacja kobiet. No, jego na ten temat zdanie jest bardzo ciekawe. A teraz Dom przy Alien Avenue, napisana przez emigracyjnego pisarza Andrzeja Dudzińskiego, powieść o życiu chicagowskiej Polonii, właśnie um, Polacy zamieszkujący w domu przy tej ulicy. No i na koniec coś bardzo ciekawego, a mianowicie Małgorzata Gutowska-Adamczyk, y, którzy wszyscy ją znamy, Cukiernia Amor i tak dalej. Tym razem nie jest to powieść. To są rozmowy autorki z czytelniczkami Cukierni pod Amorem. I nie są to rozmowy na temat książki, ale na temat życia, szczęścia, nieszczęścia, poświęcenia i tak dalej. No zobaczę, jak będzie mi się podobała ta e, książeczka. I to tyle w pierwszej części zakupów imieninowych. Wpisujcie oczywiście swoje uwagi, jeżeli którąś książkę czytaliście. Bardzo e, z przyjemnością ogromną je e, przeczytam. Dziękuję, do zobaczenia.